Tym razem w Gramy na Maxa łapiemy za kierownicę, wciskamy pedał gazu aż do podłogi, no i zaczyna nas budzić ten wiatr we włosach, zaczyna nam się podobać ta muzyka i zaczynamy jeździć. Forza Motorsport 7 wylądowała na konsoli Xbox One, a także na PC-tach. I czy nam się podoba, Krzysztofie?
Bardzo.
Bardzo nam się podoba, ale jaka będzie nasza końcowa ocena, no to będzie coś być może zaskakującego, być może nie. Forza Motorsport, a dokładnie Turn 10 przekonało nas do tego, że wydawanie z roku na rok na zmianę raz Forzy Horizon, która jest bardziej arcade'owa i przedstawia przede wszystkim taki styl otwartego świata, zupełnie inną jazdę niż w Forza Motorsport, a potem zaskakiwanie nas kolejną Forzą, która jest bardziej taka realistyczna, w zależności od tego, jakie ustawienia zostaną wprowadzone w grze. To nam się spodobało, bo raz, że każda z tych gier się dobrze sprzedaje, a dwa, że każda kolejna jest jakby takim rozwinięciem poprzedniej części. I to jest chyba dobre rozwiązanie, Krzysztofie.
Może trochę nie do końca, bo z jednej strony dobre, z drugiej strony nie, ale bardzo dużo osób grając w Forza Motorsport 7 potrafi zarzucić jej to, że jest to po prostu odgrzewany kotlet dotyczący Forza Motorsport 6. No ja się trochę z tym nie zgodzę. Znaczy po części się zgodzę, po części nie, bo są elementy, które no, po prostu zostały przeniesione niemalże jeden do jednego z poprzedniczki, są elementy, które zostały rozwinięte. Ale summa summarum muszę przyznać, że tęskniłem za takimi wyścigami bardziej realistycznymi, zrobionymi dobrze, bo ani Project Cars 2 nie zaspokoił jakby mojej chęci
Błagam cię, nie mów mi w ogóle o tej grze. W momencie, kiedy dostałem do ręki Project Cars 2, nie mogłem skręcić tym McLarenem, którym jedziemy na samym początku, w ogóle w żadną stronę. Wjechałem w zakręt, w który się nie da wjechać, a potem się zdenerwowałem, zadzwoniłem do Krzysztofa, wyrzuciłem z siebie mnóstwo słów
niecenzuralnych.
nadwiślańską łaciną, powiedziałem generalnie w skrócie, zabierz ode mnie tę grę, a potem przyszła Forza 7. I ja od razu rozkwitłem, poczułem ten staroszkolny sznyt robienia zawodów, gdzie ja się nie gubię w niczym. Ja po prostu muszę stać się coraz lepszy z kolejnymi wyścigami, wybierać coraz ciekawsze samochody, te, które idealnie pasują do mojego stylu jazdy i to wszystko działa.
Kariera w Forzie jest tak skonstruowana, że ona nas jakby narzuca nam to, że raz musimy jechać takim samochodem, raz takim. Nie pozwala nam się nudzić. Część imprez jest też podzielona na pewne jakby elementy, że każdy z wyścigów jest inny.
Mhm.
No w grze jest ponad czy około 700 samochodów, ale nie wszystkie oczywiście są dostępne za darmo, co od razu warto wspomnieć, ale no jest ich naprawdę bardzo dużo.
700. Ponad 700.
I też co do samochodów, jak powiedziałeś, że no, gra ci pozwala wybrać taki, na który masz ochotę, to w grze jest taki system zwany spinami, nie pamiętam jak to się po polsku nazywa, no ale w każdym razie za każdy level dostajemy taką paczuszkę z z nagrodami i oczywiście możemy też to kupować za realną gotówkę i tak dalej, za gotówkę zdobywaną. I w tej paczce możemy wylosować określone samochody lub walutę do gry i to jest bardzo fajne, bo czasami no naprawdę za darmo możemy wylosować jakiś super samochód, o którym moglibyśmy tylko pomarzyć.
To prawda, to prawda. Dlatego to mi się też spodobało, bo w trybie kariery odblokowywałem kolejne samochody, ale także zdobywałem kredyty, o których już właśnie wspomniałeś, bo niektórzy narzekają na mikrotransakcje. Ale na co tu narzekać, skoro nie muszę kupować tych paczek za realną walutę, czyli za złotówki, dolary, funty, czy cokolwiek tam macie, rupie, jeny, tylko mogę sobie spokojnie te kredyty zdobywać, grając w Forze, czerpiąc przyjemność z gry, więc dla mnie te mikrotransakcje, sorry, ale nie istnieją, a dla mnie nie istnieją.
Są. Największy problem jest tylko taki właśnie, że część samochodów jest zablokowana poprzez to, że trzeba je odblokować jakoś poprzez DLC, no ale to też jakoś bardzo nie przeszkadza z racji tego, że jest ich bardzo dużo. I no muszę przyznać, że Forza Motorsport 7 ma to do siebie, że każdym z samochodów jeździ się zupełnie inaczej.
I to jest naprawdę niezłe. Więc zostańmy jeszcze na sekundkę przy samej karierze. Tu będziemy mieli karierę podzieloną na konkretne imprezy. Każda z imprez to na przykład jest seria wyścigów, gdzie musimy z 4, 5, 6 wyścigów zająć miejsce w pierwszej trójce. Dzięki temu zdobywamy punkty progresu i kiedy zdobędziemy na przykład 5 tysięcy, 15 tysięcy tych punktów doświadczenia danego festiwalu, odblokowujemy kolejny festiwal, kolejne spotkanie, kolejną imprezę. W takiej innej imprezie może być także wyścig pokazowy, który mnie strasznie zaskoczył. Tutaj mamy nawiązanie oczywiście do Top Geara i za pomocą Tak jest.
Zresztą nie pierwszy raz w serii Forza.
Za pomocą limuzyny będziemy musieli zbić kręgle na punkty, czyli mamy tutaj taki arcade'owy sznyt, który mi się także podoba, który jest takim lekkim oddechem i odpoczynkiem od bardzo poważnych wyścigów. Super. Podoba mi się także to, że mamy takie wyścigi również pojedyncze, które cofają nas w czasie o kilkadziesiąt lat do formuły sprzed wielu, wielu lat i możemy poznać trochę historię samochodów. Mamy wielkie postaci, mocne postaci. W każdej recenzji pewnie jest wymieniany Ken Block, bo to jest jedna z pierwszych postaci, która pojawia się w tej grze, taka, która ma nas zainspirować i z którą będziemy się ścigać, ale tych postaci jest potem więcej. Nie chcę za dużo o tym opowiadać, ponieważ no nie chcę wam tego zepsuć tej zabawy. Po prostu poznajcie te postaci, poznajcie te osoby. Fajnie, że się coś takiego pojawia i widać, że Turn 10 zastanawia się, w jaki sposób urozmaicić fanom wyścigów całą tą rozgrywkę. I udaje im się to świetnie.
Chciałem powiedzieć, że urozmaicili grę, dodając stroje dla kierowcy, <laughs> które można odblokować, bo no, będąc szczerym, ciężko już w jakiś sposób drastycznie rozwinąć tę grę.
Mhm.
Ona jest naprawdę bliska grze idealnej i no, z każdą kolejną częścią twórcy dokładają kolejną cegiełkę w ewolucji serii. No i wydaje mi się, że ciężko będzie podnieść sobie jeszcze bardziej jakby tą poprzeczkę, żeby ta gra była jeszcze lepsza, bo ona jest i świetna graficznie, to warto podkreślić, i ma soundtrack, który wpada do ucha. Zresztą sami słyszycie piosenkę, która leci z niego. Także posiada no to kariera, która wciąga, no ona ma taki syndrom jak ze strategii, że chce się jakby grać w kolejne etapy, chce się odblokować kolejne samochody.
Mhm. Tak, oczywiście.
No ta gra po prostu dla fanów takich realistycznych, chociaż nie do końca ścigałek, bo wiem, włączając te wszystkie asysty i tak dalej, można się bawić naprawdę przednio, bez jakichś większych umiejętności jazdy. Więc ta gra dla mnie jest bardzo fajna.
Właśnie, to jest też najważniejsze, że możecie jako totalny nowicjusz, fan arcade'owego grania, grać w Forze w sposób rewelacyjny. Ze wszystkimi...
Włączacie sobie linię, po której macie jechać.
Tak. Wiedzieć, kiedy macie zahamować, a kiedy nie, kiedy ściąć zakręt, a kiedy i tak wszystko schrzanicie, to potem wciskacie jeden przycisk i cofacie czas. Dzięki temu waszej frustracji no w ogóle nie ma. Ale jeżeli uważacie, że to jest dla nubów i chcecie tylko i wyłącznie cieszyć się, bo macie najdroższą kierownicę, najdroższy fotel do jeżdżenia i chcecie cieszyć się przyjemnością z jazdy w 4K, to też jest ważne, bo to będzie Forza, która będzie działać w natywnym 4K na Xboxie One X, który ma premierę już 7 listopada. Do tego jeszcze w ogromnej liczbie klatek na sekundę, bo gra jest ultra płynna. No to jest właśnie ta gra dla was, bo będziecie mogli po prostu wyłączyć wszystkie asysty, wszystkie dodatkowe funkcje, wszystkie linie i cieszyć się naprawdę niezłą symulacją, gdzie jeszcze gra została tak przystosowana, że możecie sprawdzać te wszystkie siły działające na wasze opony, na wasze koła i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dużo do odkrycia chcemy wam także zostawić, żebyście mogli wypróbować się w Forza Motorsport 7. Soundtrack, o którym wspomniałeś, jest piękny. Grafika jest rewelacyjna, zmienna pogoda, ale nie w czasie rzeczywistym, tylko tutaj pogoda jest jak gdyby wyreżyserowana, dzięki czemu to nawet wygląda jeszcze lepiej, mam wrażenie. Czyli te takie pierwsze promienie słoneczne nad ranem, albo kiedy widzimy takie słońce zachodzące, zmierzch, kiedy jest tam mgła, kiedy zaczyna padać deszcz, to naprawdę wygląda bardzo realistycznie, fotorealistycznie i wcale się nie dziwię, że ten tryb foto znowu się pojawił. Aż sam się wciska, aż chcemy robić zdjęcia.
Ale też jak się klika w tym trybie fotograficznym, to się odnosi wrażenie, że ta gra jest jeszcze ładniejsza niż jakby w ruchu, więc no, twórcy Forzy naprawdę osiągnęli perfekcję, jeżeli chodzi o oprawę graficzną.
Tak.
No i naprawdę ciężko będzie to przebić, mimo wszystkich konkurencyjnych tytułów, które teraz na rynku istnieją.
To prawda. Chciałbym jeszcze dodać, że tutaj będziemy mieli rzeczy związane także ze sprzedawaniem samochodów, bo za chwilę aukcje ruszą. Będziemy mieli Forzathon, czymkolwiek to będzie, to będzie.
Znaczy to będzie po prostu, czy jeżeli będzie tak jak w Forza Horizon, to po prostu będą pewne zadania do wykonania w różnych wyścigach i za te wszystkie zadania, które wykonamy, prawdopodobnie dostaniemy jakieś konkretne nagrody, przynajmniej tak to wyglądało w Forza Horizon 3.
Bo ja nie wiem, co to jest. Okej.
Więc spodziewam się tego też tutaj.
I znowu możemy korzystać z naszego Drivatara, czyli my jako postać jesteśmy już w internecie i kiedy włączamy Forza 7 z powrotem, dostajemy informację, że nasz Drivatar na przykład wygrał kilka wyścigów albo jeździł w jakichś wyścigach i dostajemy kredyty znikąd.
No tak, to znaczy to daje taką iluzję tego, że ta gra jest bardziej żywa niż jest naprawdę.
I to działa.
Znaczy no niekoniecznie tak, bo to teoretycznie ma symulować to, jak inni gracze jeżdżą i przenosić te jakby ich zachowania na nasze realia, ale no część sztucznej inteligencji jeździ bardzo podobnie, jest bardziej agresywna,
Nie, no to nie do końca działa, ale fakt, że mam... Mhm. Ja to rozumiem, ale bardziej chodzi mi o samo odczucie i to wrażenie, że tam jest Krzysiek Lenarczyk, z którym ja jeżdżę, chociaż wiem, że to jest tylko twój drivatar i to jest tylko podpis nad samochodem i tyle.
ale jest takie czucie, tak.
Ale mam to wrażenie, że ty tam rzeczywiście jesteś i że osoby, z którymi gram na co dzień na Xboxie One właśnie siedzą za sterami tych fantastycznych samochodów. To mi się bardzo podoba. I mógłbym zostawić tutaj Forza Motorsport 7 z oceną 8 na 10, bo to jest mega solidny tytuł w ogromnej rozdzielczości za chwilę na Xboxie One X. Jest to gra dostępna i na PC, i na Xboxa One ekskluzywnie, nie pojawi się na konsoli PlayStation ani na Nintendo Switch. Natomiast dam 9 na 10, ta gra ma split screen. Ta gra ma split screen, dziękuję! W wyścigach split screen! Czy możemy wrócić do czasów, gdzie mogę się ścigać z Krzyśkiem na jednej kanapie? Dziękuję, tak możemy.
Ja bym w ogóle powiedział, czy możemy wrócić do czasów gier, gdzie możemy w jakąkolwiek grę zagrać na jednej kanapie, bo tego naprawdę brakuje.
Ta gra ma split screen. 9 na 10 ode mnie, naprawdę. Chociażby podwyższam ocenę o 1 za sam split screen, bo to jest naprawdę szukać ze świecą teraz split screen. A ludzie zakładają specjalne tematy na forach. Polećcie mi grę dla dwóch lub trzech lub czterech osób na jednej kanapie. Nie ma. Naprawdę jest bardzo mało tych gier.
Ale ta gra zasługuje na wysoką ocenę nie tylko ze względu na split screen, ale też właśnie za fantastyczną oprawę, za wciągającą karierę, za no, te możliwości skrzynkowe nawet, które nie są tak inwazyjne jak w innych tego typu grach, bo możemy naprawdę sobie poradzić bez tych mikrotransakcji.
Tak.
Za to, że wciąga, że Forza ma taki naprawdę syndrom jeszcze jednego wyścigu i za sam ten syndrom, to, że chce się w tą grę grać, a w niektóre gry wyścigowe, przynajmniej z premier tegorocznych, mają tak, że się nie chce w niej grać i cię ją rzucają. Za samo to ode mnie również 9 i naprawdę serdecznie polecam.
Serdecznie polecam, a nie mogę się doczekać momentu, kiedy Xbox One X wejdzie do sklepów i kiedy będziemy mogli zagrać w tę grę w jeszcze lepszej jakości. To już 7 listopada. 9 na 10 odgramy na maksa dla Forza Motorsport 7. Koniecznie. Polecamy wam bardzo gorąco tę grę.
Jedyny taki minusik, że no mówię, jeżeli macie, nie wiem, setki godzin w Forzie Motorsport 6, no to odpocznijcie sobie jakiś tydzień, dwa i dopiero później.
I dopiero. A ta gra jest na wiele tygodni. Dziękujemy bardzo serdecznie Microsoft Polska za dostarczenie gry do recenzji. Raz jeszcze powtórzę, 9 na 10 dla Forza Motorsport 7. Odgramy na maksa.